Cześć, Papa's Pizzeria HD, odcinek 71. Rank 42, naklejek 50 już jest, 5 zł i Summer Wow. Co moglibyśmy wziąć dzisiaj za pizzę? Jak tam wyglądają nasze pizze? Bo większość to praktycznie jest zmasterowana, nie? Została nam tylko już bacon cheesy burger został, no i ta Sirloin, jak to jest? Sirloin Sizzler. Te dwa nam zostały bez masterki. Co oznacza, że dobrym pomysłem byłoby wymasterować wszystko, a dopiero potem brać następne. I myślę, że byłbym za, żeby tak właśnie robić. Dzisiaj może wpadnie nowe zamówienie specjalne. Dobrze. W ogóle teraz wpadłem na taki pomysł, żeby was zapytam, może też w ankiecie, czy nie ankiecie, no w ankiecie może też. Co wy na to, żebym zrobił kiedyś taki specjalny odcinek, gdzie będą parady naszych papasów. Parady ze wszystkich papasów, jakie mamy. Złączone w jeden odcinek. Na tym etapie, jakim będą. To po prostu bym zrobił odcinek, czy może nawet live, że będę puszczał parady wszystkich papasów, jakie mamy. Na takim poziomie, na takim etapie, jakim są. Po prostu parady, przejdzie jedna parada, to włączę drugą paradę. Czy byłby to dla Was interesujący pomysł? Może jednak nie. To możecie odpowiedzieć, czy chcielibyście zobaczyć takie parady łączone. No bo jak wiemy, tutaj za często parad nie oglądamy, bo one nie są jakoś konieczne. Możemy bez nich odcinek przeprowadzić, ale może jednak wolelibyście zobaczyć na przykład, może byście chcieli zobaczyć paradę w ten sposób. Bo zrobiłem taki jeden specjalny odcinek kiedyś, nie, to był z podsumowania tego, co dotychczas na kanale się wydarzyło. A teraz moglibyśmy zrobić podsumowanie papasów łącznie. Papasy to go też by wtedy miały swoje paradowe odcinki. Oliwki. Perfekcyjnie, Edna. No i fajnie się zaczęło. Chuck. <clears throat> BBQ. I tada.
Kurczaczek. Dobra, nie wiem, czy to coś zmieni, ale spróbujemy jeszcze raz. Ananasik. Kakizak. Czerwony. Brązowy wyszedł. Build bez stówki. Kenji też ma brąz. Z tego sirloina wychodzi co? Jaki bonus tam był? Kasa. Grube ciasto nie. Nie, tam było koło, nie? Nie, BBQ. Dobrze. BBQ tam było. Stek był do góry. Stek był do góry. Wołowina na dole. Perfekta dalej nie ma, chociaż są inne stówki. Był jeden perfekt, co można jednak docenić. Micz. Micz. Teraz tak, grube ciasto. CG i SC. Rybki.
Jojo. Srebrny medal. Krewetki, serek, kurczak, oliwki. Po dziś dzień nie wiem, czy raczej tracę za układanie składników, czy tracę za no, ser i sos. Lub któryś z tych, bo się nie dopełni, bo nie wypełnię całej pizzy. Może to też, to pewnie też jakoś tam ma jakiś procent w tym. Czy krewetki? Nie, to nie są krewetki, to są te kałamarnice, tak? Coś takiego. Nie, to jest pik i co, jak to było? Pik, nie. Prosciutto, to się chyba nazywa prosciutto. To ta szynka. Prosciutto to będzie. Prosciutto. Jak tam? Hagizak. No fajnie, że chociaż inne stówki wychodzą. Build. Może jeszcze przy którejś wyjść i perfekt też. Jak nie tracimy za czekanie. <clears throat> Kroimy to. Perfekt. No i mamy drugi. Nikt dzisiaj nie zamówił kwadratu. Ten ser jak się roztopił. To jest chyba parmezan ten ser. No i srebrny bez perfekta. Dwa perfekty wyszły. Czekanie na 100%. Akurat ono nie jest łatwe na 100%. Chyba kilka odcinków mieliśmy bez setki zielonej. Mam rank 43. Pineapple Pro. Czyli chyba ananasa odblokowaliśmy. Na ostatnim, na tym ranku 42. Mamy co? Okularki, bandana, kurtka, spodnie i buty czarne. Spodnie w paski. Spodnie w paski, bandana, ciach i lecimy dalej. Z dzisiejszego odcinka to by było tyle, czyli powinienem zapowiedzieć kolejny.
Jesteście z powrotem za tym, żeby... Znaczy byliście za tym, żeby zapowiadać, jak była ankieta, więc no może nie wszyscy, ale ci, co zaznaczyli i dzięki czemu wygrało, znaczy wygrało ta opcja w ankiecie, no to ze względu na to tak robimy. I dzisiaj bym zaproponował do Pizzerii HD numerek 6. Numerek 6, czyli 1 sierpnia. Bo my teraz na razie wyznaczamy tylko gierki na pierwsze 6 dni, nie? A potem będziemy znowu powtarzać. Pierwsze 6 dni tylko odcinki przypisuję. Okej, do kolejnych odcinków, cześć.